Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Dzisiaj jestem dla Was oczywiście z kolejną motocyklową nowością, a dzisiaj na dywanie kolejna sztuka Hondy Varadero 125, czyli jednego z tych największych motocykli, jaki możecie się poruszać, właśnie mając prawo jazdy kategorii B od 3 lat bądź A1. No i sami zobaczcie, naprawdę wielki motocykl, ale też bardzo fajny konstrukcyjnie, 15 koni, czyli maksymalna moc, jaką możemy właśnie na to prawko śmigać. No ale to jest po prostu bardzo dobry i niezawodny sprzęt. Jeżeli takiego właśnie szukacie, to usiądźcie sobie wygodnie, a ja zapraszam Was na prezentację krótką właśnie z tym wiaderkiem w roli głównej. Zobaczcie sami. Honda XL 125, model oczywiście Varadero, czyli wiadro, wiaderko, jak zwał, tak zwał. Motocykl, który cieszy się na wszystkich forach motocyklowych jednym z największych uznań, jeżeli poruszane są tematy 125. Jeżeli pytasz się, co można byłoby Ci doradzić jako motocykl na start, ale jesteś dojrzałym, dorosłym chłopem i masz czasem 1,75 m, 1,70 m albo 1,85 m albo 1,90 m, no to myślę, że nic większego po prostu w tej klasie nie znajdziesz. Honda Varadero 125 to jest największy motocykl w tej swojej pojemności. To, że jest największy, to jest jedno. Moim zdaniem też to, że jest najlepszy, nawet bym się chyba tak, że tak powiem, zawahał powiedzieć. No bo słuchajcie, wielki silnik w układzie V, którego nie spotkacie w żadnym z ówcześnie produkowanych 125, a jednak to V-ka, to V-ka. No i faktycznie silnik o pojemności 125, moc 15 koni, jest dodatkowym chłodzeniem cieczą, więc to już robi robotę. No i motocykl, którego w ówczesnych czasach po prostu by się nie opłacało wyprodukować, bo nawet jakby teraz Honda stwierdziła, że odświeżymy Varadero, no to już absolutnie nie miałoby nic z takim Varadero, jakie znamy, wspólnego. Motocykl no też ma to do siebie, że oczywiście był produkowany do 2012 roku włącznie. No i przez pierwsze parę lat, jak to wszystko taniało, a później to się stało z tymi Hondami Varadero, no to jest taka, bym powiedział, już abstrakcja, bo cenowo to są już motocykle, które czasem sięgają takich cen, że bywają droższe niż te nowe w salonie. No ale co zrobić, jeżeli te motocykle faktycznie się chcą sprzedawać w tych pieniądzach? No bo dlaczego? Bo nie ma konkurencji. Varadero na dzień dzisiejszej konkurencji żadnej w swojej klasie nie ma. Nie ma nic tak dużego i tak fajnego nawet z tych nowszych motocykli, a jestem pewien, że jakby dokładnie takie Varadero stały jeszcze w salonach w pieniądzach w okolicach 30 tysięcy z przebiegiem 0, no to na pewno klienci na takie Varadero by się znaleźli. No ale dobra, słuchajcie, Varadero, który stoi przede mną, to jest Varadero w dość nietypowej wersji, bo w wersji Deluxe. To, co To, co, że tak powiem, też Wam wspomnę, to to, że oczywiście pierwsze Varadero były gaźnikowe, potem miały lekki lift po 2007 roku, już miały taki troszeczkę fajniejszy przód i przede wszystkim wtrysk. No i to, co jeszcze wyróżniało już jakby te modele poliftowe, to to, że wychodziły one w wersji z dolnym pługiem i bez dolnego pługu, to jest raz, a dwa, te wersje z dolnym pługiem dzieliły się też na te, które miały ten dolny pług z takim zielonym kolorem, czyli trochę koloru nadwozia i trochę czarnego. Dodatkowo tutaj miały emblemat Varadero, a nie naklejkę. No i miały takie srebrne tarcze zegara, te takie obramówki, które w tych pozostałych wersjach są czarne. No niby to są takie detale, ale faktycznie no fajnie, że coś takiego tutaj jest, troszeczkę innego. Motocykl jest w takim złotym, piaskowym kolorze. No i do tego czarny zbiornik, myślę, że fajnie to siedzi. No i taki bym powiedział ładny, fabrycznie zachowany motocykl. Jedyny dodatek, jaki ktoś na ten motocykl dodał, no to jest przednia szyba, to taka customowa, wyższa w kolorze, w takim przyciemnionym czarnym kolorze. Myślę, że to fajnie wygląda. No ale to, co jest ważne, to jest to, że motocykl jest całkowicie bezwypadkowy. I to jest to, czego się nie boimy napisać na fakturze, jesteśmy tego stuprocentowo pewni. Co za tym idzie, motocykl jest cały w oryginale. Te wszystkie tylne zadupki, zbiornik paliwa, boczna czacha, dolny pług, przednia cała czacha, lewa strona, to wszystko jest w fabrycznym lakierze od nowości. No i ten lakier jest ładny. Jedyna jakaś tam może skaza to parę takich drobnych rys pod naklejką, pod tym całym emblematem Varadero, tutaj takie czarne, no ale aż grzechem byłoby to pomalować, no bo tak jest zachowane całe w oryginale, nie jest pęknięte, nie jest przytarte, więc to jest po prostu drobne rysy. No a tak, zobaczcie, no gdzieś tam stan zachowania silnika, nyple, w sensie tutaj nypli nie ma, bo są jakby odlewane felgi aluminiowe, ale no mówię o tych śrubach, o tych wszystkich elementach, naprawdę bardzo fajnie, świeżo to wygląda. No i tak samo felgi, lusterka, klamki, lampa, przedni błotnik, to wszystko wygląda w tym motocyklu zdrowo, świeżo. No i po prostu to jest dobrze zachowany egzemplarz, no co by nie było, lat już trochę to ma, no bo tu już lat zapasem jest chyba 16, jeżeli dobrze liczę, no to już się robi z tego taki zaraz pełnoletni motocykl, a naprawdę wygląda to przyzwoicie. Co tu jest ważne w tym modelu? Bo słuchajcie, to do czego zaraz przejdę, to jest przebieg. Właśnie przekręcam kluczyk. Kluczyki są oczywiście dwa. No i zobaczcie, przebieg to jest 28,5 tysiąca kilometrów. Co jak na Hondę Varadero uważam, że to jest bardzo mało. Tym bardziej, że śmigają po Polsce Varadero, które już mają zdrowo powyżej 100 tysięcy nalotu i jeżdżą, i jeżdżą dobrze, więc naprawdę potencjał jest ogromny. A ile to, że ten przebieg jest 28, to jest jedno, ale to, że on jest 100% oryginalny, to jest drugie. I my za to ręczymy, to Wam także napiszemy na fakturze, ale mamy na to parę potwierdzeń, to nie jest takie palcem na wodzie pisane. Zobaczcie, mamy tutaj parę kartek z historii tego motocykla. Może to wydawałoby się niedużo, ale myślę, że te kartki mówią o tym motocyklu wszystko. Jedna kartka w ramach potwierdzenia tego przebiegu to jest taka, że mamy wyciąg z ostatniego badania technicznego tego motocykla, gdzie on był na przeglądzie technicznym za granicą. Słuchajcie, 14 maja 2024 roku, czyli można powiedzieć, że naprawdę raptem co, teraz jak nagrywam ten filmik, to jest 11 czerwca, no więc miesiąc temu ten motocykl był na przeglądzie technicznym za granicą i wtedy miał przebieg Zobaczcie, 28 533. Teraz ma tam 28 500 coś tam z jakimś groszem, no więc to mówi, że no miesiąc temu nie miał 50 tysięcy jeszcze za granicą i przyjechał do Polski, nie wiadomo co się stało, tylko miesiąc temu miał tyle i parę kilometrów więcej ma teraz, więc to wszystko się spina. Dodatkowo mamy tutaj wyciąg z ostatniego przeglądu, czyli jakby z serwisu. Zobaczcie, poprzedni właściciel chwilę chyba przed sprzedażą, bo 8 listopada zeszłego roku wydał na ten motocykl, zobaczcie, 1085 euro, więc można powiedzieć, że 4000 z groszem. No to, żeby ten motocykl przygotować, możecie sobie w wolnej chwili to sprawdzić, co tu zostało porobione, no ale fajnie, że taka historia jest, ona tu zostaje, dodatkowo instrukcja obsługi, książka serwisowa, to wszystko dla Was jest. Możecie sobie w każdej chwili do tego zajrzeć i przypomnieć sobie, co było przy jakim przebiegu robione. Myślę, że to dużo znaczy. No ale my oczywiście mamy też takie podejście, że lubimy sobie wszystko sprawdzić po swojemu i ten motocykl także na serwis zabraliśmy. No i dostaniecie też taką książkę serwisową bezpośrednio od nas. No i tu będzie wpisane to, co zrobiliśmy. Wiele nie było, bo faktycznie wiele robić nie trzeba było, no ale macie tutaj nowy olej w silniku zalany Motulem 10W40, nowy filtr oleju, nowy filtr powietrza, dwie nowe świece i tak naprawdę tyle. Reszta podzespołu była super. Przednia opona 2020, chyba pierwszy albo drugi rok. Zobaczcie, bieżnikowo lalka. Tak samo z tyłu 2021 rok, ale widać, że niedawno wymieniona, bo tutaj ma jeszcze te cycki. Wydaje mi się, że tam nawet w tej fakturze właśnie z zeszłego roku jest też faktura za oponę. Przednie zawieszenie suche, przednia tarcza, przód, tył spoko z klockami, zestaw napędowy ładny, nie odchodzi od zębatki. No silnika żadnych niepokojących dźwięków nie ma, więc myślę, że no jest tak, jak ma być. Jeżeli szukacie czegoś sprawdzonego, co fajnie chodzi, ładnie wygląda, to ten motocykl taki właśnie jest. Zanim go oczywiście jeszcze zapalę, to muszę Wam powiedzieć, że zapraszam Was serdecznie do nas do Żyrardowa oczywiście. MotoRW, Jaśminowa 20, wpadajcie, zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, będziecie mogli usiąść sobie na to Varadero, przymierzyć się, a także przejechać, więc wpadajcie, jesteście mile widziani, nie krępujcie się. Ale jeżeli nie chcecie do nas przyjeżdżać, bo nie macie czasu, albo ten swój czas bardzo cenicie, to wystarczy złapać za słuchawkę, powiedzieć, skąd jesteście. My Wam transport tego motocykla pod Wasz dom wycenimy. No i Wy tak naprawdę możecie z góry zapłacić tylko za sam dowóz tego motocykla pod Wasz dom. Przyjeżdżamy, zaoglądacie sobie motocykl, jeżeli on Wam się podoba, to dopiero wtedy za niego płacicie. Jak Wam się nie podoba, to po prostu to, co zapłacicie z góry za transport, Wam przepada, co myślę, że wciąż jest uczciwą opcją w obie strony, bo Wy do nas nie przyjeżdżacie, tylko my do Was. No ale to też nas troszeczkę jakby obliguje, żeby motocykle Wam wozić fajne, bo nie byłoby sensu wozić jakiegoś trupa na koniec Polski po to tylko, żeby się wstydzić. A tak mamy fajne maszyny, fajnie się to wszystko przebiega. No więc chętnie się z Wami zobaczymy także i pod Waszym domem. Zdecydujcie sami, czy chcecie przyjechać, czy my przyjedziemy do Was. Żaden to jest kłopot. Można też motocykl kupić na raty, zapraszam, zachęcam, może nie zachęcam, ale jakby mówię, że tak jest, jest to możliwe. Zadzwońcie, zapytajcie, <laughs> przekierujemy Was dalej, więc także z tym możemy Wam pomóc. No i co? No chyba nie ma co przedłużać. Kluczyk przekręcam, czerwony guzik w dół, motocykl oczywiście na wtrysku, tak jak wspomniałem, więc żadnych innych guzików nie ma, tylko klikamy sobie zapłon i tyle. Reszta robi za nas komputer.
Motocykl sobie pracuje. My motocyklem się przejeżdżaliśmy, puszczaliśmy kierownicę, jedzie prosto, wszystko tak jak należy. Sprawdziliśmy oświetlenie. No jeszcze raz dla Was to zrobię. Krótkie, długie. Kierunkowskaz prawy, lewy. Idziemy na tył. Kierunkowskaz lewy, tylny. Prawy, tylny. Przy okazji pozycja z tyłu, podświetlenie rejestracji. Mamy też klakson na pokładzie. Światło stop przedniego hamulca. Światło stop nożnego. Nie ma muła. Ładnie się wkręca. Obrotomierz, czujnik luzu, wszystko gra. Gra i huczy. Więc jeżeli chcecie jakieś ładne Varadero mieć w swoim garażu, to ja Was zapraszam do kontaktu. Dzwońcie, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Lewa w górę, trzymajcie się. Siemano, hej!